Wolność i równość na dołku. Fascynacja obłędem, fragment 288, Stefan Kosiewski, Zniweczona rzeczywistość, zarys estetyki Chazarów. Czyta z Frankfurtu nad Menem autor. Wolność i równość na dołku. Państwo to my. Odebrali do rąk własnych na polskiej ziemi nieopodal Grunwaldu dwa kartony z dolarami CIA, jak dwa miecze, przyjął przed bitwą Jagiełło od Krzyżaków. Problem dla polskich władz byłby wtedy, gdyby były jakieś nie do końca jasne i ujawnione wydatki. Ale jeżeli wywiad otrzymał jakieś pieniądze, no super! Mówi Miller o sobie i Kwaśniewskim jak o państwu. Państwo to my, Miloszewicz i Karadżicz, ofiary z komunistów złożone na ołtarzu praw człowieka. Nie dwa przypadki przebrzydłej pazerności własnej, kończące jak mężczyzna na szafocie celi w Hadze. Max Maria Izydor de Robespierre, zwany przez lud Nieprzekupny, Niekorumpowalny, oskarżyciel króla i Dantona, antykatolicki mason zamyka się w sobie na dołku, który wykopał własnymi rękami.